W Jeleniej Górze w niedzielę wieczorem ewakuowano czterysta osób, z czego jedna czwarta skorzystała z przygotowanych miejsc noclegowych przez Urząd Miasta. Mowa tu o szkole podstawowej numer dwa i siedem. W tej pierwszej schronienie znalazło ponad sześćdziesiąt osób, w tym mieszkańcy schroniska imienia Świętego Brata Alberta.
Dla nas, dla nas to takie jakieś normalne, żeby pomóc. Zwłaszcza że jesteśmy też w pierwszy raz w takiej sytuacji, nigdy wcześniej nie, nie, nie widzieliśmy takiej jakby powodzi, bo oboje... Chodź, chodź. Oboje z tutaj partnerką pochodzimy z, jakby z miejscowości, gdzie do tej pory nie było takich problemów. No nie spodziewaliśmy się, że to taki ogrom zniszczeń będzie i taka wysoka woda będzie. Wczoraj byliśmy w centrum kryzysowym, troszkę pomogliśmy worki napełniać.
Szkoła podstawowa numer dwa Jelenia Góra, stołówka. Szykujemy dla sześćdziesięciu osób, które ucierpiały wskutek powodzi i musiały zostać ewakuowane do szkoły na, mm, na świetlicę, tak, na świetlicę i na aulę.
A co szykujecie?
Szykujemy obiadek plus deserek, ciasto.
No właśnie, przed chwilą Państwo przynieśli ciasto.
Tak, tak, przychodzą systematycznie. Widać, że czują chęć pomocy.
Dzisiaj na obiad jest zupka pomidorowa z ryżem, ziemniaczki pire, yy, klopsiki w sosie koperkowym i dwie suróweczki do wyboru. Pomagamy jak możemy, też przynoszą nam ludzie i buły, i ciasteczka, i jedzenie.
Jestem z Jeleniej Góry, z ulicy Kasprowicza. Nasza sytuacja była wręcz tragiczna, jak u wielu, wielu rodzin. Stało się to bardzo szybko. Woda wylała z rzeki. Wdarła się do domu po prostu, rwiące potoki przez ulicę, śmietniki, duże śmietniki ze śmieciami wpływały do mieszkania. Woda, można powiedzieć, że ponad pas.
Ciężko było wydostać się z domu. W ostatniej chwili z partnerką i z kundelkiem naszym wydobyliśmy się i czekaliśmy prawie trzy godziny na goprowców, żeby nas uratowali. Stawaliśmy na różne belki, jak najwyżej. W planie miałem wejście na dach, ale na czas goprowcy przypłynęli. Dostarczyli nas na ląd łódką i po prostu przyjechaliśmy do szkoły podstawowej numer dwa w Jeleniej Górze.
Straszne przeżycie.
Tak. To jest, można powiedzieć, bo jedną powódź przeżyłem w dziewięćdziesiątym siódmym roku, ale to bez żadnego porównania.
Jest gorzej?
Strasznie. O wiele gorzej.
A u pana mieszkanie to do generalnego remontu?
E,
Jak to wygląda?
e, tak, do generalnego remontu e, nie mamy gdzie się podziać na obecną chwilę z partnerką, ponieważ my wynajmowaliśmy mieszkanie. Było to mieszkanie wynajmowane. E, w podpiwniczeniu mieszkaliśmy, gdzie po prostu to mieszkanie jest całkowicie, całkowicie nie do użytku.
Dopiero obiady zjedli, więc pomału wywozimy osoby do miejsc zamieszkania i do tych, które powinny tam trafić.
Większość osób opuściła już szkoły i wróciła do swoich mieszkań.